Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek i witamy was w kolejnym odcinku z Overcooked dwójeczki. Jest ze mną cała ekipa, czyli nasza <laughs> rodzyneczka Madzia,
Jesteśmy!
nasz przysnaczek Tomuś i kryształek Maciuś.
Jesteśmy!
Jesteśmy.
<laughs> I słuchajcie, witamy was w
Jesteś.
Koszmar.
kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy zabierać się za DLC sezonowe, czyli tak, rok świni.
U mnie już było DLC sezonowe, halo.
Zostały, słuchajcie, nam 4 poziomy, więc podzielimy to na 2, więc u każdego będą po 2 poziomy. Więc zobaczymy, jak nam dzisiaj pójdzie.
Albo wyjdzie.
Albo wyjdzie. Czy wyjdzie, czy nie
Albo zajdzie.
Albo nie wyjdzie.
wyjdzie. Dzisiaj widzę, że będziemy przez jakąś ścieżkę tu chodzić.
Dark Lord.
Kto będzie, ten będzie.
840 potrzebujemy. Także co, gotowi?
Będziecie tuptusiać sobie.
Gotowi?
Tak, gotowi.
No
<laughs> Tak, będziemy podpuszczać.
Gotowa jestem, tak, już zaczynamy w tym momencie, raz.
to już, jedziemy. I słuchajcie...
Ja tutaj najwięcej gram, więc wiem, że jestem gotowa.
Tak. I słuchajcie, korzystając też z okazji standardowo, jak co piąteczek, zapraszamy was na G2A.
<laughs>
Tak, zapraszamy, wszyscy na G2 idą, tak już.
Tak, no i to by było na tyle, linki w opisie. <laughs>
Ej, halo! Jestem krokodylem, jakby co.
Co tu się dzieje? Czemu to jest takie małe? O, już widzę duże. O Jezu, znowu z tymi beznadziejnymi garnkami.
Ja biorę stek.
Tak, będzie trzeba je zmieniać.
Co dzisiaj jest fajnego? Motylki latają.
Tutaj od razu, dobra, 2T i bok choy.
To ja już pokroiłem kolejne.
Bokczy?
Taka kapustka.
To ja biorę kapustkę.
No właśnie kroję.
No.
Ej, to czekajcie, to ja mogę...
Pali się!
Nawet dobra. Gdzieś była kiedyś w Lidlu, to kupiłam. Chociaż lubię taką hiszpańską z takimi małymi listkami.
Tutaj, no po jednym, po jednym, no. Dobra. O, zmiana, zmiana,
Kreweta.
Makaron, krewetka.
zmiana, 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 zmiana garnku tamtego na górze, Maciek.
Maciek Posungara.
Madzia, ty jesteś jak kreweta.
Dobra. To jest do wydania.
No, no.
Czemu? A czy to się posiekało już?
Róbcie kolejne z krewetką.
To. Ja wezmę makaron.
Kolejny z krewetką?
No. Pff.
Tak, krewetka. Potem dwa mięsa.
Ty tam po krzakach jak czarne murzyny chodzą.
Dobra, tam to się robi.
A nie, on ma tylko czarne włosy, dobra.
Mięso i krewetka. Maciek, weź krewetkę i wrzuć do tego tutaj na dole, bo to na górze już jest gotowe.
Aha, dobra. Kurde.
Bam.
Mięso. Kurde, nie dwa mięsa. Krewetka i to zielone.
Nie!
A gdzie tu się myje gary? A tu.
Akurat bym obstawiała, że ty pierwszy wpadniesz.
Wypadłem.
Tomek, a ty się zabezpieczyłeś już teraz?
Ja zawsze piszę padam.
Ta, ja tylko z zabezpieczeniem.
No, no, no. To dobrze.
Ja.
Tam niemiecka guma, to wiesz.
Krewetkę i makaron i krewetka,
A gdzie
<laughs> Że
dobra.
krewetkę?
czarna?
Dawaj, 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 wrzucaj tu.
Czarna to na żałobę.
Tam dwa mięsa i...
<laughs>
Dobra.
Mięso, mięso.
Boże, jak ty rzucasz tym w tego gara.
No oczywiście, ja tam się, wiesz... Przesuńcie garnek tamten, bo tam się nie... O, już, dobra.
Nie, już jedzie.
Już się zapaliło.
Ty też przesuwaj swój.
Mhm.
Dobra,
Dobra,
Co mam
ja
ja wydaję
czopać?
dwie
A jak
to.
krewetki.
któryś tam stanie i ogień mu zapłonie, to się zjara?
Nie
Maciek, sprawdź.
Chyba nie.
wiem w sumie.
Ty nie masz nic do roboty, idź stań na palniku.
No przecież makaron daje.
Dwie krewetki i bok choy, dwie krewetki i bok
Dobra, stań na palniku i stój.
Mam krewetki.
choy.
O, stój i zobaczymy, czy się zajara ci kadłubek.
<laughs> Kadłubek.
Maciek!
No czekaj, no stoję na palniku.
No dobra, niech stoi, bo jestem ciekawa, no. A wy sobie we dwóch poradzicie. Ja wam nawet nie mówię, co macie gotować, bo nawet nie wiem, co wy dzisiaj gotujecie, o, a sobie radzicie bardzo dobrze.
Ja też nie wiem.
Ramenki robimy dzisiaj, ramenki.
O.
To teraz
No.
Ramenki.
makaron.
No ma... A czemu nie... O! Nie, nie płonę.
Nie, to się nie zapali, dopóki się gara nie postawi.
Bo jestem rozczarowana.
No.
Chciałam zobaczyć upalonego Maćka.
Maciek,
Ty mógłbyś się upalić inaczej?
mięso, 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 Maciek.
<laughs> Magda, dyktuj, co mamy robić.
Dobra.
Halo, ty na wakacjach jesteś?
Ja nie wiem, co wy teraz robicie, tak.
Teraz dwie krewetki.
Ja dzisiaj jestem głośna i fajna.
Tak, tutaj dwie krewetki. Ja wrzucę tutaj cyk.
Głośna i fajna, aha.
I zaraz to wydamy.
No. Czekaj, bo tutaj coś z takim... Aha, to się tu robi, to tam krewetka i kapustkę.
I bok choya jeszcze.
Tak, to Tomek...
Dobra, biorę bok choya.
No, zrób kapustku.
Ale to się nie pali, kurde!
To coś się kończy, halo.
To posuwaj to.
Tu też się nie pali.
Nie zdążę tego chyba wydać.
Dobra, to się zrobi. Teraz mięso i kreweta.
Nie mięso kreweta, tylko idź po gara i trzymaj to nad tymi do wydania. Nie zdążycie już kolejnego ukukać chyba.
Makaron.
No to już to kolejne trzeba. Spróbujcie. Mięso, krewetka i bok choya wrzucajcie tam szybko.
No wszystko, co tam leży na tym.
Tak, wszystko tutaj co macie. Wrzucajcie,
Mięso też.
Rzucaj to, wrzucaj.
wrzucajcie.
No co stoisz? Rzucaj to.
I ogień, ogień, ogień.
Ogień, jazda. I
Dobra, zdążymy.
Zdążymy, myślę, że jeszcze to.
tego, o. Dobra, Tomek umyj.
Ile tam było?
Oj, Tomek, Wojtek da.
Nie, to Maciek myje.
Nie wiem ile,
640?
Nie wiem, nie patrzyłam.
Wojtek, bo nie mam bladego pojęcia. <laughs>
Ja nie patrzyłam.
Wydaje mi się, że zdążymy.
Na mnie cesarzowa YouTube'ów napisała, no to byłam chwilę zajęta.
O! Pięknie.
766 mamy, sympatycznie.
No co, bóstwo należy wielbić.
To pozdrów ją serdecznie. <laughs>
Plum.
To ja idę zmyć gara.
Już nie zdążysz.
To nie zdążę.
<laughs> Mówiłem.
Zamoczyłem.
<laughs> Zamoczyłeś.
No fu.
<laughs>
O, dwie tylko. Kurczę.
A to i tak dobrze, jak za pierwszym razem.
A i tak niewiele brakowało.
Ale to i tak...
80.
O! Jaka porki!
O.
Biorę.
O, Maciek był pierwszy.
<laughs> A no, przecież mieliście sobie zaklepać, który pierwszy, pamiętacie?
Ej, ja klepałem ostatnio. Maciek, ja
Maciek był
No,
klepałem, ja zmieniam.
first.
Tomek, słuchajcie, jak klepie, to tylko tak...
Maciek, czekaj, ja zmieniam.
Zmieniacie?
Mam!
No to już za późno. Jedziemy.
Zostań koteckiem.
1240.
Cicho, mam świnkę też.
Ej, no chyba kpisz!
Co?
Ty Pepo obślizgła.
Mamy dwóch prosiaków?
Tak.
Jestem sam. I tu jest jakaś katastrofa.
A co tu się dzieje? O Jezu, jak ja nie lubię tego gotowania na tych cudach.
Tu coś leci.
Maciek, marchew na dole.
Wojtek, nie w tą stronę puszczasz.
Jak to, co? Aha.
Się wszystko zawsze lata.
O, co tu?
To jest okropne.
A jestem tu, jestem, Boże, tu jestem.
Czyli mamy do siekania, tak?
Czekaj, zbieraj towar, Tomek, zbieraj towar.
Wy musicie mi tutaj dawać mąkę też.
Ja ci dałem mąkę jedną.
No ale to musisz mi tutaj do mnie dawać.
Masz, czekaj, ci dam.
No jedną ci dałem, czekaj, to już siekam.
Masz.
Dobra, słuchajcie, dajcie to jeszcze ten, dajcie dwie mąki jeszcze, bo mąki zawsze idą w każde.
A krewetę komu najpierw?
Mi wszystko, wy wszystko kroicie,
Nikomu.
Parowar, czy nie?
ja muszę montować.
Dwa steki dać.
Wojtek, masz mąkę?
Już jeden stek i jedną krewetę.
A marchewka Magda też?
Jest stek jeszcze. Marchewkę nie, jeszcze jedną krewetę proszę.
Ale wy mi nie dawajcie surowych, bo ja z nimi nic nie zrobię. Macie tu gotowe do robienia.
Ja ci dałem ten, pokrojoną.
Masz, wsadzaj do tego.
No to nie jest pokrojone.
Masz miskę?
Oddaj miskę.
Potrzebuję jeszcze mięso jedno. Idzie mięso dla was.
Steka dajcie.
Nie mamy mięsa.
Musi stek przylecieć. O, macie.
Wojtek, ty steka dałeś do...
Wojtek tam, o. O, właśnie tam.
Już, macie.
Esen, daj talerz.
O, Maciek, łap.
Czekaj, bo ja Wojtkowi...
Esen, łap. Któryś łap!
No.
Co mam łapać?
No ta miska odjeżdża, no i się stegowała, no genialni jesteście inaczej.
No i nie złapaliście tej miski, przecież mówiłem, że...
Nie, nie złapali się,
Wydałem.
Nie.
utopiła. Mówię jeden, drugi łapie, mnie słuchają.
Nie wierzę.
To, że nie udzielam się źle, udzielam się też się nie słuchają. Na cholerę ja tu jestem.
Teraz mięso, wydawajcie mięso i tu jeszcze jedno z mięsem idzie. Proszę.
Łap to któryś.
Mąkę poproszę. I krewetkę jeszcze jedną.
No.
Wojtek miska.
Krewetkę.
Krewetki u ciebie są, Wojtek, o co ci chodzi?
A ja wam muszę dawać, kurde.
Marchewki są u niego. Jeszcze steka i marchewkę. O, nie marchewkę, tylko krewetkę złapać.
A czekaj, nie musi Magda pokroić sami, nie?
Macie krewetki.
No to, no a co ty, czego ty oczekujesz?
No tak, ja nie mogę mieć. Dobra, tu jest jedna pokrojona.
Sam se pokroi, wszystko zrobi sam.
Leci krewetka.
Wojtek, puszczamy. Dobra.
O Jezu, co tu się... Czemu nie mogę tego...
Miska ci leci.
O, poszło.
Dobra, mąkę poproszę.
Dobra, to Maciek, to już zrobisz.
Leci do was krewetka.
Tu masz to, łap to, łap. No. Dawaj tu.
Masz miskę.
Oddaj misku.
A gdzie są talerze? Talerze się myje, czy nie?
Ja myję.
Wojtek myje.
Wojtek sam sobie myje.
To daj dwa talerze, Wojtek.
No już zaraz, bo muszę tu... Czekajcie.
To się musi zrobić.
Kurde, stój. No myj to! Czemu? A tu... Ej.
Ale weź się włóż do tego.
Aha. <laughs> Już myślałem, że one stoją gotowe.
Tak, czekałem na wydanie.
<laughs> Dobra, szybko wam daję talerz.
Chyba dwa talerze potrzebuję.
Masz, łap i wydawaj.
Magda, który pierwszy? Takie same są.
Z krewetą.
Krewetki dwie krewetki.
Kreweta, kreweta, marchew, stek, marchew. Steka tam mu łapcie jakiegoś gdzieś.
Macie jeszcze
Czemu ten stek leży zamiast mu nie podacie?
Poszło.
Ta marchewka. Dobra, ta marchewka jest zrobiona.
Bo Wojtek robił.
Co robił?
Mył.
Dobra, idzie marchew...
Łap.
Wojtek,
Nie, marchewkę, bo...
Łap steka.
mięso leci.
Dobra, i krewetkę jeszcze. Mąkę, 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 mąkę.
No łap tego steka, no! I mąkę.
Mąkę już ci daję. Maciek, czekaj.
Daj nawet dwie.
Tomek, weź tą mąkę, bo ja... Masz to, Wojtek, Michę?
Masz miskę i
I
Dobra, widzę.
masz mąkę.
masz mąkę.
Mogliście od razu mąkę w miskę wsadzić.
Wojtek, mogłem ci rzucić, piznąć, tak, przepraszam.
No.
O.
Macie.
Talerz, Maciek, talerz.
Czekaj, bo gotuję. Talerz mam.
Zostaw tą miskę.
To jest miskę, czekaj, co to miska robi w ogóle?
No co, wyjąłeś sobie, nie powiem skąd. Tam, gdzie SN-owi wiewiórki wchodzą.
Poszło.
Idzie mięso.
Ej!
<laughs> No co, nie wlazło ci ostatnio?
Czekaj, talerz.
Podobało ci się nawet.
Boże, Maciek, łap tam.
Wsadzaj do gara.
Patrz, no i dupczman.
Piecz to. Maciek, Maciek ostatni, albo Tomek ostatni. Z tyłu tam ostatni, no o.
Już mam.
Wiem, tylko chcę talerz. Daj mi.
Chcę talerz, niech się spali, nie talerz ważniejszy, no by się pomylił.
Czemu nie wydaliście w kolejności?
Maciek, jak on spada...
Trzeba było na mięso poczekać.
Nie widzę, jaka jest kolejność, Wojtek.
Maciek, no to...
Dobra, steka wydawaj.
Idzie marchewka, mąkę potrzebuję.
Już.
Dawaj tam mąkę. Tu łap, łap.
Masz, Wojtek. SN! No!
To co?
Daj mi to! Do parowaru.
Co to? Do parowaru, patrz, wypuściłem.
Macie steka i siekać tam.
Jezu!
Gdzie?
Krewetka.
Już daję ci.
Wyrzuciłem coś.
Znaczy ja wam dałem.
Już wziąłem.
Dobrze.
Ale łap to łap, jest pokrojona.
Magda, które pierwsze? Magda, które pierwsze?
Co? Krewetka, marchewka później. Krewetka.
Odstaw na bok.
Wojtuś talerz?
Wojtek, talerz.
Już.
Wojtek, talerz, talerz, talerz. No i teraz tą krewetkę wydać i marchewkę. I nie zdążycie chyba zrobić steka.
O.
Macie steka w ogóle?
Nie.
Nie macie.
Nie.
Nie, nie dałem im.
Nie.
Wydajcie krewetkę, jak zdążycie. Nie, i tak nie zdążycie.
Nie zdążymy.
Ale to wiecie co? Chyba faktycznie będzie lepiej, jeżeli ja będę wam rzucać po prostu. Tak samo wy mi rzucajcie mąkę i ten.
No.
Tylko można.
A to można rzucać, czy się zawiesza taśmy?
Tak, właśnie można, zapomnieliśmy o tym.
Można. Tylko pamiętajcie, żeby nie rzucać mi... O, to musimy powtórzyć. Tylko pamiętajcie też, żeby mi nie rzucać do mikserów, żeby nie wpadło przez przypadek.
Czyli musimy z dołu zrzucać sobie.
Na środek najlepiej.
No dobra.
Pod nogi mu rzucajcie.
No, kontynuuję. Aha, dobra, mogłem dać ten, dobra, nieważne.
No to one more time.
Dobra, bo to będą u ciebie, tak? Dobra, to spróbujemy powtórzyć, zobaczymy, może się teraz uda.
Mhm.
Chociażby żebyśmy dwie gwiazdki mieli, nie? To by było spoko.
Ale ciężkie jest bardzo.
Ciężkie, to fakt. I od razu trzy mąki mi proszę rzucić.
Tak, trzy mąki, dajcie od razu steka, łapcie i marchewkę. Marchewka tam na dole jedzie, łap który. Tam, tam, tam na dole.
No i kto? No i mówiłem nie wrzucać do mikserów!
To był SN.
Panowie!
Nie, ty to Maciek rzuciłeś.
Ja do miksera rzuciłem?
To SN, to SN! No.
Ja rzuciłem pierwszy.
Ale wy mi nie dawajcie marchewek, które nie są pokrojone, halo!
Boże, przepraszam. Dobra, dobra, już.
Mąka.
Cicho.
O, tak na środek rzucać. Tam, gdzie nie ma miksera mu rzucać, no. Co z tego, że na podłogę ludzie i tak zjedzą.
No.
Ludzie nie widzą.
No tu jakie łysy siedzą same, no to im to już wszystko jedno i tak.
Mąka! Leci ten.
Do tego wsadzać. O tu. No łap to!
<laughs> Przecież łapię!
No.
Marchewka, teraz pójdzie krewetka.
Widzę, jak sobie radzisz, masz lewe ręce.
Mąka!
Masz, Wojtek, Michę.
Już ci daję.
Ty jesteś lewa.
Idzie marchewka. Potem pójdzie marchewka, mąka.
Masz talerz.
Dwie mąki.
A krewetkę, który złapie?
Ja dwie posiekałem.
Magda, które pierwsze wychodzi?
To stek.
Tak?
Stek.
No to poszło.
Potem marchewka.
Marchewka, krewetka, czyli znowu pójdzie marchewka.
Czego u nas krewetki po podłodze się rzucają?
Mąka, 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 mąka!
Mąkę łap tam, Tomek, Maciek, który no.
Trzy mąki. Od razu.
Dobra. Masz mąkę.
<clears throat>
Magda, teraz kreweta wychodzi? Tak.
Kreweta, marchewka, kreweta, kreweta. Łapaj sobie krewety wszystkie.
Magda, co powinienem dalej robić? Po marchewce? Krewetki.
Krewety dwie.
Gdzie są krewetki?
Dwie krewety.
Jeszcze jedną krewetkę potrzebuję.
Tam jedna leży. Chłopaki gdzieś pod podłodze u was krewetka się rzucała.
Nie, już nie ma, już rzuciłem.
To Wojtek rzuć im.
Już. A po krewetce co idzie? Nie, dwie krewetki, dobra.
Stek.
Czekaj, ale nie mam miejsca.
Stek, stek, stek.
Nie dawajcie mi marchewek
Wojtek potrzebuje
Już wystarczy.
więcej!
talerz.
Wojtek, zdejmij to!
No już!
O!
Talerz!
Zaraz!
Masz miskę?
<laughs>
Poczekaj, no bo... Ja pierdzielę.
Proszę.
Proszę.
Macie dwa talerze.
SN bierz.
I krewetka leci.
Najpierw marchewka jest. Teraz kreweta. Aha.
Czekaj, wziąłem tą krewetkę wcześniej, wiesz?
Dobra, poszło. Teraz znowu kreweta. Wojtusiu, talerz.
Steka jeszcze.
Zaraz.
Marchewkę macie gdzieś. Dobra, marchewki są. Steki by się przydały. Wojtek, jakbyś tak złapał i ciepnął w nich tym stekiem, to byłoby miło.
No.
Czemu nie mogę tego...
Idzie stek.
Czy to się nie Czemu to się nie gotowało?
Macie steka tutaj.
Kto to postawił?
Ale wy złapcie to mięso!
Ja nie.
Ta. No, było mięso.
Było sobie mięso.
<laughs>
To prawie jak było sobie życie.
Dobra, co tam idzie teraz? Co jest potrzebne im?
Marchewka.
Daję ci marchewkę.
Mięso idzie.
Teraz dwa steki. I marchewka.
SN gotuj tam, a ja biorę steka.
Krewetka nie, ale daj.
Czuję.
Steka jeszcze im rzuć. Tam, o to, o łap tu. Aha, miska właśnie, dobra. Łap tu, miska, miska, łap.
Marchewka.
Tomek macie który.
Mam już.
No. Tak, Maciek stek wychodzi.
Dobrze.
Mąki dwie.
Teraz marchewka będzie.
Mhm.
Już ci daję.
Esenek, łap mąkę.
I jeszcze jednego steka potrzebuję.
To musisz nam dać.
Marchewki on ma, więc nie rzucać w niego marchewkami.
Idzie stek.
Miska, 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 już miska! No.
Dobra.
Wow.
<laughs>
Dobra, miska Wojtek do ciebie.
Steka, steka, steka.
<laughs> Razem z mąką.
No, przynajmniej ci uzupełniłem.
I steka posiekajcie mu, czy co tam. Wojtek tam, mąka, mąka.
Wiem, widzę, widzę, widzę.
Maciek, steka.
Marchewkę daj.
To już mam wydać to mięso?
I steka daj.
Macie steka?
Tak.
Tak, steka wydajecie. No czego ten stek tam leży? Podkrój go i rzucaj w niego tym mięsem.
Już go robię.
No, to odstaw, dobra.
Idzie marchewka.
Stek masz. Łap i w tego tu dawaj.
Tylko stek musimy wydać, no ale to już chyba nieważne.
No teraz stek musi iść.
To już nieważne, na które pójdzie, bo już się kończy czas.
Wojtek stek, Wojtek stek. Może jeszcze zdąży się uprażyć.
SN, wstawiaj, wstawiaj szybko.
Tak na ostatniej chwili czekaj z tą marchewką.
Dobra. Ale nie mamy talerza.
No już.
Już jest.
Już leci. Czekaj, stój jeszcze chwilę.
Nie, nie damy rady chyba. SN!
No co ty się kręcisz jak...
Patrz, nie mogę kliknąć.
No. Na styk dacie radę.
Dawaj, SN szybko!
SN szybko, raz.
Dobrze.
Poszło,
1009.
1000,
1000.
Ja.
wow!
Jest, zaliczyło.
A. Mówiłam, by poczekać.
Mamy dwie.
Ja nie wierzę.
Ale to
O,
I nawet w
akurat...
Boże.
kolejności było.
No.
No.
To akurat trzeba przyznać, że było trudne. Było trudne, naprawdę.
Było.
Ale poszło nam całkiem spoczko. Całkiem sympatycznie, całkiem fajnie. No dobra, słuchajcie, to my w takim razie tutaj założyliśmy, że będziemy robić po dwa poziomy, no bo tak, żeby to wiecie, to rozłożyć jakoś ładnie, żeby było porówno.
Wow.
Dodatkowo też będziemy każdy poziom starać się na minimum tych dwie gwiazdeczki zrobić, więc miejmy nadzieję, że u Maćka pójdzie lepiej. Także my wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękujemy, życzymy wam miłego weekendu. Ze mną była Madzia, był Tomuś
Byłam?
Byłem?
i Kryształ Maciek.
Byłem.
<laughs> Także dziękujemy wam, jeżeli wam się podobało, pamiętajcie o łapce, komentarzu, subskrypcji,
Kryształ Maciek. Kuźwa.
Kryształek.
wpadajcie na wszystkie SM-ki, czyli social media, włączcie dzwoneczek.
Taki diamencik jak w Minecrafcie.
O!
No i co?
O!
Dziękuję też wspierającym i słyszymy się w kolejnym odcinku w poniedziałek u Maćka. Trzymajcie się, cześć i pa!
A.
Wszystkie do góry, pa!
Pa!
<laughs>